Dzień dobry, mamy 25 lipca 2025. Krzykacz przyleciał. Nie wiem, czy go będzie widać. Właśnie miałam iść zbierać dziewanny, a tu słyszę, że takie hałasy. O, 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 widzicie? Teraz nie krzyczy. O. Pewnie przyniósł dobre wiadomości. Tak jak można zauważyć, <laughs> albo i nie można, nie wiem, kto tam obserwuje, zablokowali mi Facebooka. Tak to można powiedzieć. Domagają się, szantażują mnie, że mam udostępnić swoje dane. No i wczoraj coś tam jeszcze post o Hiszpanii im się nie spodobał. Także ja to ignoruję. <laughs> Wieści z Facebooka to są niewieści. <laughs> Także widzicie, co tu dzisiaj nad Dębowcem się dzieje. No i nie mogę wejść na tego Facebooka, bo zaraz wyskakuje mi ten komunikat. Coś tam widzę, coś nie widzę. W tygodniu tutaj też umieszczałam posty. Posty odnośnie tutaj skradzionej miedzi z dachu zamku Sapiehów. Sapiechy. Piękny widok. Piękny. No i pytałam, jak ta policja po prostu działa, że nie widziała. Nie widziała tego, że ktoś wwozi, wywozi te arkusze blachy miedzianej z dachu.
No i dzieje się po prostu wiele. Tak jak możecie zauważyć dzisiaj też o papierach wartościowych. Ona coś mi tutaj gryzło. O dowodach. Wraca z powrotem krzykacza. O dowodach, które nam wydają. Wszystkie nasze dane zostały skradzione. Skradzione, bo inaczej tego nie można nazwać. Nie mamy dokumentów podpisanych z zakończenia II wojny światowej. Mennica, bank, wszystko jest w rękach tutaj Banku Centralnego. Jeśli Bank Centralny, czyli co? Watykan połączony z Ameryką. No i tak nas okradają, oszukują na każdym kroku. Także wszystkiego dobrego życzę. Wszystkiego dobrego życzę i zabieram się za zbiór dziewanny, bo jeszcze kwitnie. Wczoraj też dzwonił pan naturopata. O, jeszcze wam dopowiem, dzwonił pan naturopata z Krzyża. Kiedyś ode mnie brał zioła. No i wczoraj chciał zakupić czarcie żebro. Nie sprzedaję. Nie sprzedaję każdego indywidualnego i tego, co brał hurtowo. Po prostu odrzucam wszystkich tych, którzy u mnie kupowali. Koniec. Koniec. Wy nie potraficie się obudzić. Nie potraficie powiedzieć nie. Ja rozmawiałam bardzo dużo z tym panem i doskonale zna moje zdanie na temat naturopatii i tego wszystkiego, i tych wszystkich podziałów, które obecnie się znajdują. Dziel i rządź. I swoi tylko są poustawiani w różnych gabinetach, nie gabinetach, biorezonanse i różne pierdoły systemowe. Dlatego mnie tak prześladowali i nienawidzili. Także ja się z tej waszej tutaj ustawki dawno wycofałam i nie dam się wkręcić, tak jak powiedziałam. Nie dam się wam wkręcić. Nic nie sprzedaję. A zbierać to ja sobie mogę. Wszystkiego dobrego, miłego dnia.